Dzień dobry, witam 1 kwietnia. Prima Aprilis dzisiaj mamy, no niestety są kiepskie. Miałem dzisiaj wysiewać nawóz, tutaj wczoraj była robiona próba KOS'a z tą przystawką. No widać, posypane jest, ale prawdopodobnie będziemy robić na jeden rządek, tylko bo no nie do końca wszystko jest tak, jak powinno być, ale się później będzie robić. Więc na razie popadało, czekamy, niech to trochę owieje i za jakieś 2-3 godziny będziemy sypać. Widzimy się później. Witam z pola. Za mną mamy naszej konstrukcji KOS'a przerobionego na rozsiewacz. Robotę robi, naprawdę. Szczerze powiedziawszy, no jestem pod wielkim wrażeniem, że to tak niskie stosunkowo koszta można mieć rozsiewacz. Ciekawa jest wydajność niego. Mniej więcej wychodzi przy tej jeździe na drugim biegu około 7,5 km na godzinę, pół hektara. W 30 minut to hektar na godzinę się robi. Także roboty ubywa. Fajna jazda na stacji, co tutaj mamy młodą zasadzoną. Wysiewamy około 190 kg multikompleksu z Jary. Jest dobrze, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jeszcze raz się powtórzę, że taką to robotę robi. Nie trzeba latać już z wiaderkiem. Co to prawda miała być na 3 rzędy, ale niestety zbyt szeroki rozstaw u nas 120 cm to uniemożliwia, więc zostało zrobione na jedną. Wiadomo, to jeszcze jest prototyp i jest w fazie dopracowywania, ale jest jak najbardziej ok. Po prostu tutaj mocowanie tej rurki troszeczkę usprawnię, dam na jakiś płaskowniczek lub stabilny drucik. Reszta jest spoko, naprawdę. Tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej, bo chyba mam nadzieję, że wszystko, te całe 5 hektarów uda się zrobić. Najważniejsze z racji tego, że rozsiewacz działa, wiaderku już podziękuję. To tyle. Dramat dzisiaj z tą pogodą, naprawdę jest dramat. Długie podejście do rozsiewania, wcześniej złapał nas potężny deszcz. No niestety trochę nas nawóz nam przyłapało, nie chciało lecieć, ale wyszło słoneczko na chwilę.
Owiało, no idziemy dalej. No chciałbym wchodzić do najdalszą działkę od domu, chociaż dobrych prognoz nie widać. A tam widać, że już dobrze łoi. Nic, kilka zdrowasiek, 10-15 minut max i jedziemy do domu. Hej. No i jak widać, o, pada, widać. Skończyliśmy dzisiejszy dzień na rozsiewaniu nawozu, na ilości, na areale 2 hektarów, dwóch z kawałeczkiem małym. No niestety no, pogoda płata figle, miało być fajnie, było troszeczkę się podgoniło z robotą, ale wiadomo, chęci były, maszyna się spisywała, więc gdyby nie padało, podejrzewam, żebyśmy, no może nie wszystko, ale 4 hektary, 4,5 spokojnie zrobili. No ale cóż, tak jak mówiłem ostatnio, pogoda jest ważniejsza, no płata figle czasami, ale deszcz jest potrzebny. Ten rok jest zupełnie inny niż tamten rok. Schowam się, bo pada. W tamtym roku o tej porze, no powiedzmy, brakowało tej wody. Teraz jej już nie brakuje. Co więcej, nie brakuje już tam tej wody. No ale wiadomo, by się człowiek podgonił z robotą, coś innego by robił. Niestety nie idzie. Ale to od nas nie zależy. Cieszmy się, że w ogóle jest woda, jest areał. Chyba truskawki nie przymarzły, bo ostatnio widzieliście, że w Polsce były dosyć niskie temperatury, około do minus 7-8 stopni widziałem nawet. Muszę pójść jeszcze do truskawek pod okryciem, zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli uda mi się dzisiaj, to Wam pokażę. Jak nie, no to podejrzewam, że w następnym tygodniu. No nic, to by było na tyle. Ja coś tam jeszcze sobie podłubię w garażu. Lecę. Miłego weekendu. Na razie, hej.